Ludzie kochani, chciałoby się powiedzieć nawet tym z was, co to mają nawet radykalnie inne poglądy niż ja, radujcie się. No i wiecie, tak z pełnym wakacyjnym ciepłem oraz moją sympatią, jaka każdemu ideowemu przeciwnikowi, nawet tutaj albo właśnie szczególnie tutaj w Chłodnym Okiem się należy, żebyście teraz i w przyszłości nie musieli się pocić ze wstydu, nawet w cieniu wielkiego słońca, bo, bo powiedzcie mi, kochani, jedną taką rzecz. Co wam ciągle każe wybierać na swoją reprezentację ludzi, którzy nadają się tylko i wyłącznie na memy? Stąd ta moja sympatia, a nawet współczucie, bo kto was zmusza do tych ciągłych intelektualnych samobójstw? Mrugnijcie okiem, wiecie, <laughs> albo klaśnijcie uszami, jeśli ktoś was terroryzuje, coś trzyma przy głowie i się po prostu boicie. A jeśli nie, to serio, po co sobie to wszystko robicie? Sięgnijcie po coś więcej niż ulubiona telewizja z ulicy, która kojarzy się wyłącznie z odwiertami w substancji szarej. Wiecie, no może po jakąś dobrą książkę, ale wiecie, nie jakieś wykwity mód i salonów oraz westchnień krytyków o obowiązkowym właśnie szaliku związanym jakoś malowniczo pod szyją. No dobra, tutaj chyba przesadziłem, bo jednak pogoda temu nie sprzyja, są wakacje. Oni teraz noszą pod szyją najmniej perfumowane mocno fulary, by nie drażnić swego mm, wysmakowanego powonienia smrodkiem polskiego ludu smażącego się na nadbałtyckich plażach. No właśnie, ale tak sugeruję, żebyście najlepiej omijali szerokim łukiem tych wszystkich przedatowanych e, intelektualistów, co to budują swoje skłoty na ulicy Czerskiej i co rusz ewokują obrazy upadku cywilizacji, świata liberalnych wartości, a w skutkach gdzieś tam z tyłu głowy mają ciągłe napady furii i szaleństwa, coraz bardziej się umacniającego. No bo wiecie, nie wszystko można zwalić na tych samorodnych, medialnych głupków, manipulatorów i coraz tańszych krętaczy. Coś zostawcie też dla siebie. No ale skoro już wakacje do nas zapukały, weźcie sobie na wstrzymanie od przede wszystkim badań sondażowych. One stale wami manipulują, lasują czaszkę i prasują jak jakiś dobry garnitur fałdy w mózgu. No i zacznijcie polować w, w swoim otoczeniu na kogoś, kto przynajmniej nie będzie was kompromitował, reprezentując wasze, no inne od moich poglądy. A jeśli już was ośmieszy, no to niech to przynajmniej robi z jakąś klasą. Wierzę, że mimo degradacji obozu demoliberalnego wciąż są tam tacy No, jednorożcy chyba, <laughs> jak to się powinno opisać, czy jakieś takie kompletnie białe sowy, białe kruki. Czuj duch, Milosz Lodowski, witam w kanale Chłodnym Okiem. Dzięki, że jesteście, <laughs> że lajkujecie, że żywo komentujecie, że subskrybujecie te wszystkie moje wykwity. Klikacie dzwoneczek, by być na zawsze w tempie i na czas z moimi nowymi materiałami. No, że wysyłacie to wszystko, co tutaj produkuję swoim znajomym, rodzinie, <laughs> a nawet wrednym szwagrom, co to trwają cały czas w swoim uporczywym, mylnym błędzie i nie chcą się wyzwolić z tej tyranii powszechnie właśnie budowanej w przestrzeni publicznej, szczególnie w niektórym typie mediów, głupocie. To grono coraz bardziej się poszerza, co mnie osobiście raduje i mnie cieszy, ale mam wrażenie, że tej przestrzeni wciąż jeszcze trochę jest, <laughs> a nawet jest jej bardzo dużo i wszyscy rozumni w naszym kraju się tutaj zmieszczą. Także ci, którzy pretendują do bycia rozumnymi. A przede wszystkim ci, którzy mają świetne poczucie humoru, no bo i poczucie humoru, drodzy Państwo, to broń masowego rażenia w walce z głupotą. A że trzeba tego używać jako broni strategicznej, to i z premedytacją, i ostentacyjnie to czynię. Dzięki też każdemu, kto stawia wirtualną kawę z lodami. Oj, przy tych temperaturach, <laughs> drodzy Państwo, to tych lodów musi być bardzo wiele. No właśnie, czynicie to na buycoffee kropka to slash MiloszLodowski. Więc powstaje tu gdzieś dookoła mnie jakaś namiastka intelektualnej Arktyki, albo co najmniej ocean lodowaty, chłodzący każdy reaktor groteski. No więc właśnie, drodzy Państwo, patrzę na tą całą plejadę, tą całą menażerię rozmaitych, mm, suflowanych nam od lat przez usłużne media hm, celebrytów, patocelebrytów, patointelektualistów, kserujących każdą, nawet najgłupszą tezę, która gdzieś się pojawi na jakichś kampusach uniwersyteckich <laughs> gdzieś daleko stąd i która jest całkowicie oderwana od tego, czego potrzebujemy albo co aktualnie może faktycznie zmienić nasze życie w jakimś pozytywnym kierunku. No i potem przynoszą nam te rzeczy do okazania jako najmniej prawdę objawioną. I widzę, jak pękają, drodzy Państwo, na naszych oczach intelektualnie na całej linii. Tak jak tania podróbka jakichś markowych opon na słońcu w czasie dość dużych prędkości, a tych przesileń teraz będzie coraz więcej. No niby poważni, niby europejscy z jakimiś fakultetami, językami na pokładzie, napuszeni, drodzy Państwo, jak to stado pawianów. A wystarczy włączyć im mikrofon a z ich ust leci potok złotych myśli, przy których no mam wrażenie, że nawet Kubuś Puchatek wydaje się być Arystotelesem. Wiecie, o kim <laughs> mówię, bo sami ich poznajecie co dnia, sami się tak w skrytości ducha z nich też śmiejecie. A czasem <laughs> nawet mając podobne do nich poglądy, pukacie się w głowę i mówicie: skończcie już, już przestańcie, bo po prostu kompletnie nas kompromitujecie. O tych mówię, co bredzą, drodzy Państwo, w polskiej polityce, jakby byli dziećmi w piaskownicy, a wierzą, drodzy Państwo, że rządzą całym światem, a gdy ich echo postępowań, myśli i ego szybuje wyżej niż, drodzy Państwo, wizję zdobywania kosmosu przez pana Uznańskiego. Mówię też o tych, którzy wciskają wam kity o przywracaniu praworządności, a prawo w rzeczywistości traktują jak plastelinę w rękach pięciolatka. Mówię też o tych, co to przed kamerami pozują na zatroskanych o demokrację, styl i szyk sprawowanych rządów, a potem, drodzy Państwo, rozwożą tą pickę i kocę na granicy. Tym akurat, którzy potem z dzidami w dłoniach niekoniecznie planują kochać nasz kraj. No i co tu ukrywać, ich liberalne wartości też. Mówię też o tych, co, drodzy Państwo, noszą tą płową fryzurkę na głowie, misternie plecioną, jak jakaś klatka Faradaya, od chyba, żeby chronić swoją głowę przed jakąkolwiek myślą i intelektualnym pobudzeniem, a te blond warkoczyki albo warkoczyk taki grubo spleciony, tylko to potwierdza najgorsze z funkcjonujących tu i ówdzie stereoto-, no właśnie, stereotypów, drodzy Państwo, czasem nawet ja się pomylę, stereotypów o blondynkach. Bo wiecie Państwo, gdy taka pani na przykład otworzy usta, to zaczynasz się zastanawiać, czy głupota nie jest zaraźliwa i prewencyjnie uciekasz gdzieś, drodzy Państwo, daleko stąd w rejony takie życia publicznego albo poza nim, na dobrowolną emigrację, izolację, żeby przypadkiem nie dotknąć, nie zarazić się pandemią czegoś niebezpiecznego. No i wiecie co? To wszystko jest nawet zabawne, bo ci Państwo dalej wierzą, że to, co robią, działa. <laughs> I to jest nasza, właśnie tych zdroworozsądkowców, cała nadzieja. I taka zdrowa szczepionka na to, że to, co budujemy dookoła siebie, przetrwa w tej rzeczywistości i będzie nam przynosiło jeszcze wiele radości. No i jest jeszcze jedno, drodzy Państwo, żeby nie było tak, że dzisiaj wszystko będzie tylko do uśmiechu i rechotu. Bo w tym całym cyrku, drodzy Państwo, codziennych absurdów, głupot, patologii zdarzają się momenty, które robią człowiekowi dzień.
Na przykład dzisiaj prezydent elekt pan KarolNawrocki, zanim jeszcze usiadł w fotelu, to zasiał, po prostu zasiał grozę, przerażenie, bo już robi porządek na miarę nowych czasów i pokazał, że pewne sprawy będą w końcu, drodzy Państwo, podkreślam, w końcu u nas w Polsce traktowane bardzo, ale to bardzo poważnie. Po to dzisiaj, drodzy Państwo, przedstawił przyszłego szefa B B N-u, Biura Bezpieczeństwa Narodowego, i został nim kto? Pan profesor Sławomir Cenckiewicz. A kim są jego zastępcy? Pan generał Andrzej Kowalski i generał Mirosław Bryś. No można powiedzieć, że profesjonaliści aż do, aż do właśnie szpiku kości. Wreszcie, konkretni, nie z przypadku. To nie jest jakiś kolejny typek z Instagrama, co to przypadkiem został ministrem od wszystkiego i niczego. To są po prostu zdrowi, mocni faceci. I wiecie, co jest najlepsze? <laughs> Że już dzisiaj pojawił się dziennikarz, a przynajmniej widziałem go z ulicy Czerskiej, co to aż wzdychał, drodzy Państwo, z oburzenia. A wiecie, co go tak oburzyło? <laughs> Że ogłoszenie tej decyzji odbyło się na tle samych polskich flag. <laughs> No bo przecież dla tych państwa wszystko jest skandaliczne. Nawet polska flaga w polskim urzędzie i zapowiadająca polskie porządki w Polsce, w kraju nad Wisłą. No a dla mnie, a dla mnie, drodzy Państwo, to jest świetny zwiastun zmian i prawdziwe, dobre wieści z Polski. Niech się niosą właśnie w ten wakacyjny, mocno gorący czas. Takie cuda się dzieją, że aż człowiek łapie oddech nad pucharkiem z cokolwiek czubatą górą lodów. No nie będę Państwu tego pokazywał, no bo po co? Po co epatować? Po co wzbudzać zazdrość? Ale właśnie człowiek zaczyna wierzyć, że jeszcze coś z tego będzie. A właściwie coś dobrego będzie. I wszyscy na tym skorzystamy. Ale wiecie, żeby nie było tak super radośnie, to trzeba jeszcze wrzucić ten, ten właśnie element dziegciu w naszą płynącą mlekiem i miodem rzeczywistość. Bo jednak Tusk to Tusk, no. Znów robi grę na cudzym nieszczęściu. I teraz znowu wracam do zwyczaju, który miałem w czasie wyborów prezydenckich i objaśniam to, co się dzieje. No bo wiecie Państwo, on jest sprytny i podstępny jak Don Pedro z Krainy Deszczowców, co to przypadkowo został tym razem zrzucony z Berlina na delegację do Polski i tutaj ma siać dywersję i sabotaż. Już teraz, drodzy Państwo, to, co się dzieje na granicy zachodniej i to, jak wygląda narracja państwowa, to jest rzecz bardzo poważna, którą trzeba rozłożyć na czynniki pierwsze i niniejszym to czynię. Bo już teraz bezwzględnie powiedziałbym, ustawia i profiluje mieszkańców zachodnich województw Rzeczypospolitej, tych przy granicy właśnie z Reichem, żeby przypadkiem nie zaczęli za dużo myśleć i przypadkiem nie pomyśleli, że warto wybrać inną władzę polityczną, żeby reprezentowała ich interesy. Żeby ani przez chwilę im nie przeszło przez myśl, że może trzeba zacząć szukać jakiejś nowej, lepszej, lepszej partii czy formacji. Widzicie, jaka jest jego misterna układanka, albo zwróciliście na to uwagę? No przy granicy centra integracji cudzoziemców są w remoncie, niedostępne albo przepełnione. Więc przerzuca się tych turystów bez paszportów w głąb kraju. No właśnie, także nie zostają na tej granicy, nie robią tam żadnych specjalnych problemów. No więc przerzuca się tam, gdzie ludzie najczęściej głosują troszkę inaczej niż T V N im każe i podpowiada. A jeśli ktoś, no oburzony, no bo pojawiają się w jego okolicy przybysze z nie wiadomo kąt, jedzie potem na tą zachodnią granicę, żeby ją bronić, właśnie na zachodnie rubieże naszego kraju, bo boi się o swoją dziewczynę, córkę, żonę, kobietę i tak dalej, i tak dalej, czasem o siebie, to od razu staje się w oczach mediów, które są usłużne i tylko czekają na tego typu informacje, oszołomem prawicowym, wrogiem państwa, wrogiem publicznym, atakującym polskie służby, drodzy państwo, którzy są też elementem tej misternej układanki. No i ludzie na terenach graniczących z Rzeszą właśnie zaczynają warczeć na resztę kraju, a usłużne media tylko to podkręcają, drodzy państwo, bo o to chodzi, żeby zatrzymać erozję polityczną tej władzy, bo zamknięta granica to, drodzy państwo, dla tych ludzi, którzy tam mieszkają, to zatrzymanie interesów, kłopoty w dojazdach do codziennej pracy. Ale zamiast zapytać, co to rozwala ich dobrostan i dlaczego to jest rządowa indolencja, no to, drodzy państwo, i zamiast walczyć z siewcami tych problemów, to wierzą, że, że właśnie walka z tymi, którzy usiłują obronić cały kraj i interesy nas wszystkich, to jest coś najwłaściwszego. No tak właśnie działa ten stary neoprusak i polityczny hosztapler. Dzieli Polaków, rozgrywa emocje, ustawia nas przeciwko sobie, by ratować samego siebie, swoją polityczną formację, swój polityczny stan posiadania, no i przy okazji interesy Berlina. Ale wiecie, co jest w tym w sumie najlepsze, że ci wszyscy królowie, królowie życia, praworządności, którzy przez lata uważali, że są niewzruszalni, grzali się w takiej aurze najmniej, najmądrzejszych w pokoju, powoli zaczynają rozumieć, że już nie są tacy wyjątkowi. Że ten prestiż i aura elity odchodzi w siną dal jak dym na wietrze. Zaczyna się gdzieś głęboko utransparentniać i wszyscy zaczynają widzieć ich misterne sztuczki i Na jakim niczym, na jakim znikomym fundamencie były fundowane ich przewagi społeczne, rynkowe, gospodarcze, hm, naukowe, czasem polityczne. I zamiast zachwytów zaczynają padać konkretne, ale niezręczne pytania. Zamiast owacji słychać chrząknięcia, zamiast, drodzy Państwo, jakiegoś potakiwania pojawia się charakterystyczny, coraz mocniejszy i zauważalny polski rechot. Taki najlepszy miernik rzeczywistości, coś, co daje dobry element słuchu społecznego, bo my Polacy mamy jeden specjalny taki nadzwyczajny system obronny, taki złośliwy humor wobec tych, co się nadeli aż tak, że myślą, że ulatując w tym baloniku pychy z automatu stają się bogami, wylądują właśnie w kosmosie, niemalże właśnie jak pan Sławosz Uznański czy wcześniej Twardowski. Ale jedna metoda działa na tę patologię perfekcyjnie. Gdy zaczynamy się z nich śmiać, to przestają po prostu być groźni. Nie tylko dla nas, ale i dla siebie, co też jest właśnie elementem takiego braterskiego obowiązku, który powinniśmy stosować z ochoczością i determinacją. Więc jeśli, słuchaj, czujesz, że ten humor, ten klimat, który u mnie panuje w Chłodnym Okiem, jest dla ciebie, to lajkuj, komentuj, czuj się tu jak u siebie w domu, udostępniaj treści. No właśnie, wpadaj z rodziną, wysyłaj szwagrom, nawet tym wrednym, co nie chcą zmienić swojego zdania. Zapraszaj na Discorda, sam się tam udzielaj, zasubskrybuj i klikaj w dzwoneczek, by nie przegapić kolejnych porcji mojego widzenia świata. No a właśnie, a jeśli chcesz ten projekt, no, wzmacniać i by przetrwał, to postaw tą symboliczną kawę z lodami, ostatnio z większą ilością lodów, buycoffee kropka to slash MiloszLodowski, bo wiecie, przy tej pogodzie, no i właśnie, i przy tej rzeczywistości lody to paliwo normalnie do bycia cool. <laughs> No właśnie, do bycia cool, żeby ochłodzić rozgrzane procesory, które gdzieś nam tam wibrują aż pod czaszką i powodują, że no właśnie, zaczynamy widzieć ten świat znacznie ostrzej i chyba sympatyczniej, bo te wakacje chyba będą milsze pomimo pewnych napięć niż myśleliśmy, więc śmiejmy się głośno, ostentacyjnie i bezczelnie, drodzy Państwo, śmiejmy się czasem do łez i wywołujmy te łzy, bo wiecie, łzy to oczyszczają, powodują katarzis. Śmiejmy się więc z tych, co każą nam wierzyć, że są poważni i najmądrzejsi, bo gdy zaczynamy to czynić, to oni przestają być po prostu groźni. Groźni także dla tej naszej rzeczywistości, która bywa czasem niejednoznaczna.
A może dzięki temu zaczniemy wszyscy wybierać takich, co przynajmniej się nie kompromitują i przynajmniej reprezentują tą polską rację stanu na takim poziomie, że są co najmniej tak nowocześni jak polskie społeczeństwo, bo tak jak Państwu powtarzam, mam wrażenie, że Polacy są dużo nowocześniejsi niż ich przedstawiciele, a znacznie nowocześniejsi niż ich państwo i jego infrastruktura. Bo w końcu przecież o to chodzi w tym wszystkim, w tej całej grze, byśmy w końcu poczuli się w naszym kraju, że jesteśmy gospodarzami, nie jakąś widownią w kiepskim stand-upie, w którym właśnie ktoś jeszcze puszcza w tle klaskaczy. Więc long live and prosper, chyba tak to się pokazuje. <laughs> Trzymajcie się, hej, cześć, zwyciężymy, pa.